Cześć, cześć, cześć! Mój nowy świat. Oczywiście. Ja jestem zakopany. W dżungli.
Isn't that just wrong?
A nie, w lesie.
Army.
Lol.
Uh, Samir, didn't
Oczywiście na początku ścinki.
Too late. Now there's
Ups, too late. Chwilka.
Samir, what do you think? We did a good job, didn't we?
Okej, i to jesteśmy w lesie. Ojejku, jejku, jejku. <clears throat> No to cześć. Bo wiecie co? Nie, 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 nie też. Mm, robimy jeszcze jeden świat. Ym, świat Włas... Mm, kolega. Kole, kolega aktywny, super płaski lubimy. Um, a nie, dobra. I tutaj wszystko <clears throat> mamy. I nam się generuje świat. Oczywiście potwory mam włączone, żeby nie było, nie? No, ale że tam na przykład osadników zabija. No. Okej, no to początek tego świata. I generalnie terenu. I mamy nasz świat. Oglądamy się, nie ma wioski. A jest. Piekarz, piekarz, piekarz. Licz się na piekarza. Nie ma.
Calling all units. If you want to get your
Lol, ale wioska.
mail truck.
Może bez piekarza.
Yeah, sure.
No zobaczymy, co chcą.
Nie. Nie dam. Nie dam. Dobra. Nie, nie ma sensu. Lecimy do kolejnej wioski. Fajnie w tym telefonie jest. Że w telefonie, ale bo ja nagrywam na telefonie i
Patrol to Cobra eleven. The district attorney's office is getting impatient.
ym, mam po dziesięć minut nagrywać.
Your detainee should be delivered to the prison as soon as possible for interrogation. You're responsible that he gets there promptly.
I oczywiście dzisiaj wrzucę ten film. Oczywiście będzie na moim kanale. O, jak zrobię spawna, yy, to, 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 yy, to wtedy już na drugi odcinek będzie w opisie drugiego odcinka. O, jest wioska. W opisie drugiego odcinka będzie yy, seed na multiplayer. Multiplayer. Bez piekarza. Widzę. Czy tak zwiewacie? Fajnie. Tomek, jak to? No i widzimy, wioska też bez piekarza. Eee, czasami się tak zdarza, że bez piekarza jest wioska. Ale to jeszcze nie koniec. Bo koniec naszej czadowej wioski. To nic, lecimy jeszcze dalej. O, już cztery minuty nagrywamy, oj, oj.
What do we have here?
Jest źle.
Gotta be a place where criminals hang out.
cztery minuty. <clears throat> Musimy zrobić spawna. Mm. W tym odcinku jeszcze musimy zdążyć zrobić spawna. Jakbyśmy nie zdążyli. Ojojoj. Coś się dzieje z tym światem. Szkoda, że tutaj nie ma morza. O, są i owieczki. O, taki kwadrat fajny był. To owieczki latają. Fajnie. Dobra, lecimy, szukamy wioseczki, wioseczki. Patrz sobie w telefonie. Nie, bo przegapię.
Jest gdzieś wioska, nie ma wioski.
Patrol to all units. Perpetrator is on the run with a stolen vehicle following a violent attack. Let's bring this guy in.
Przepraszam, mój brat gra w taką jedną grę samochodową. Mm. Lecimy, lecimy, lecimy. O, sześć minut, jeszcze mamy cztery minuty, ale spoko. Spoko, nie zdążymy zrobić spawna. Generuje się. Generuje się.
Total write-off. Which way's the scrapyard?
Ale, ale, ale. No, fajne znowu. Ojej, jeszcze mamy trzy minuty. Ajajaj, ajajaj.
Na obiadek robimy? I do mamy idziemy.
Najwyżej na drugi odcinek to będzie, jak wiecie, na drugim, w drugim odcinku w opisie <clears throat> filmiku będzie yy, do tego, ale w opisie filmiku, jak zdążę zrobić um, spawna oczywiście. I jak nie zdążę zrobić spawna, to lipa. Każdy powiada, nie ma lipy. Oj, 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 dwie minuty. Czekajcie, jak coś, yy, to yy, potrzebne rzeczy do spawna. Yy, <clears throat>
Calling all units. There's been a violent car theft at a gas station.
zrobimy. O, jest wioska, jest!
The car was
Widzimy generującą się wioskę. O, jak fajna chmura. Ale oczywiście bez piekarza będzie. A nie, jest piekarz, jest, jest, jest. No, to jesteśmy uratowani. Okej, to idziemy do piekarza. Idziemy do piekarza. I uwaga, co jest w skrzyneczce. Jakie? <laughs> Jakie drogie, wiecie? Dobra, spawn, spawn, spawn. Będzie o tu.
calling all units. Received an Bomb warning in the city center. We have to assume that this is a genuine threat. This is car thirteen.
Piszemy.
Yes, he came to the media center. Damage to buildings. That's a very big area. Let's hope we can stop it. Drive to the incident location and report there.
Jest, mamy spawna.
We're already on our way.
Okej.
We're in pursuit of a suspect who insists on breaking every other
Mm, to na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. Dobijcie do pięćdziesięciu łapek. Okej, to pa.